No jak się dzisiaj czuje kotuńka? Jak się czuje nasza kotuńka? No cześć, słoneczko. Cześć, słoneczko. Rzeczywiście psy muszą przyjść do ciebie, tak? Muszą przyjść, bo one nie wytrzymają. Tak, Mikunia nie wytrzyma, żeby się nie przywitać. Cześć, Mikuniu. Ale możesz kotka zostawić, bo dostaniesz po nosie zaraz. Ty się tak chcesz przyjaźnić z kotkiem? O, bawić się chcesz z kotkiem? No wiecie co. Aj, przestań, Mikusiu. Przecież to kotek jest, on się z tobą nie będzie bawił. Cześć, malutka. Cześć, malutka Kajunia. Taka grzeczna kiciunia, taka cichutka. Taka niewidoczna, kochana kiciunia na razie. Zobaczymy, co z ciebie potem wyrośnie, wiesz? O, dwa sępy, kocie. Idziemy na górę do kotków. Cześć, moje słoneczko kochane. Ty jesteś tutaj, bączuszku. Cześć. Pierwszy buziaczek z Mikunią, tak? O, jaki kochany piesek. Idź, Mikuńka, bo już teraz to już przesadziła. Tak. Ale czy ja was prosiłam tu? Nie, ja was nie prosiłam. Jaki grzeczny. A czemu ty, kochanie, tu siedzisz, jak możesz być w domku z nami? Ty jesteś taki delikatny kotek. O mój Boże. Żal mi ciebie, wiesz, już muszę cię troszkę zabrać na dół, bo ty nie możesz tu sam siedzieć, laluniu. Przecież to twój domek już jest, chodź. No, czekaj, dam im tym psom liżą miski. Tu widzę, że zostawiłeś, niestety. <laughs> Boże, czekaj, przecież niech druga też coś ma z tego. Ty masz tu, proszę. Ty masz tu. Okej, no. Miska wymyta. <laughs> Oczywiście idziemy ją wymyć do łazienki. Czy on jest niezwykłym kotkiem? Absolutnie niezwykłym. Kochanym koteczkiem. Zaraz mu damy jedzonko. No ja bym go bardzo chciała zabrać, koteńka kochanego. Zabiorę go troszkę na dół. Popatrzy sobie, jak ciotka ćwiczy. Potem go wypuścimy. Może już zostanie z nami, kochany kotek. Z pieskami już jest okej. No niesamowity. Nie spodziewałam się, że będzie tu siedział. Przy otwartych drzwiach.
Wiecie, ja mam szczęście do kotów. Taki kot mi się trafił znowu niesamowity. No, ona biedna jest z tymi uszami. Ona ma zapalenie uszu, boli ją to wszystko. Cześć, kochanie, nie bój się, cześć. Boże, jaka ona jest chudziutka. To jest niesamowite, słuchajcie, ale taka drobna kiciunia. Jaki drobiażdżek. Jaki kochany. Biedna jest z tymi uszkami, bolą ją, tak? No nic, będziemy tutaj działać maściami, antybiotykiem. Do uszu na razie. A tu co się dzieje? Tu mamuśka i dzieciaczki. Głodne, a to maleństwo? Siedzi, siedzi tam piękności nasze. No cześć, słoneczko. Zaraz dostaniesz jedzonko. Wszyscy zaraz dostaniecie, tak. Och, jak mi przykro, ptaszynko. W klateczce siedzisz, tak, maleństwo. Jaka ty jesteś piękna, ojej. O, jaki śpiewaczek z ciebie. Boi się kotek, tak? Boisz się, wiem, Aniułku, wiem, to jest takie trudne. Nie bój się, zaraz cioteczka da ci jedzonko. Już, kochana, już. Jeden koteczek już wcina. Nasza ciocia Klocia. Nawet nie spytałam, ile ona może mieć lat, ale to jest młoda koteczka. Ząbki ma piękne. Te dwa wcinają bączuszki nasze, synek, cynek i córka Murka. <laughs> Fajnie, spodobało mi się. A tu jest nasza mamusia. Jak to było? Usia? Nie wiem, muszę sprawdzić. Mamuśka. Och, zapomniałam. No, super. A to maleństwo musi dostać jeść jeszcze. Już cioteczka daje, już, już, już. Już cioteczka daje, kochanie moje, już. Jaka ty jesteś piękna, kicia, jaka bidulka na razie, tak bez mamusi, tak bez mamuni w obcym miejscu. Pojedz, już ciotka ci dała, zobacz, pojedz sobie. Takie biedactwo, ale będziesz jeszcze szczęśliwa, zobaczysz. Będziesz, to minie wszystko. O, tu jaka ładna ta mamunka jest. Wszystko za kratami na razie. A na razie jeszcze chwileczkę. Wiecie, ja tego potrzebuję, one też.
Już niedługo będą ganiać, tak jak ciotka Klotka. A ty to nie wiem, kiedy będziesz ganiać, bo jak ciebie wypuszczę, to koniec. Będziesz mi uciekać, będziesz mnie drapać. No. Moje gadułki śliczne. Och, jaki ty masz słodki pysiu. Niesamowicie. Jak cioteczka, wszystko zjadłaś? No widzisz, od razu życie lepsze, prawda? Tak. Myślę, że ciotka to jest zadowolona bardzo z pobytu. To maleństwo jeszcze jedno nie. Ślicznie, ciotka. Rio przez chwilkę chcę, żeby tu był, żeby się troszeczkę odważył, żeby popatrzył tutaj na nas. Więc ta klatka, co służyła przed chwilą Kai, no to przez chwileczkę jemu posłuży. Niech on sobie się zapozna tutaj na spokojnie. Majeczka jest oczywiście idealna i Majeczka jest cudo po prostu. Mam nadzieję, że będą przyjaciółmi. No i tak się tu będziemy zapoznawać. Te pieski nie dadzą spokoju, łażą i łażą. Idź, Fikunia, się połóż, już koniec. Nie strasz kotka. Nie tutaj, przecież tu ja będę ćwiczyć teraz. Niestety, nie tutaj, nie. O. <laughs> No ale ja tu matę chciałam rozłożyć, no przepraszam. No, teraz wypuściłam już go, bo płakał. Zrobiłam z nim obchód na rączkach tutaj po całym parterze. I położyłam go na klatce. Na klatce było jedzonko. I widzę, że mu tak zasmakowało, że zapomniał przez chwilę, że się denerwuje nowym miejscem. Jeszcze na sam koniec filmu Majunia. Majunia, która tutaj się sztyftuje. Znowu trochę zaczęła pilnować Rio, ale ona jest taka w tym... Zaraz odpuszczę. Ona się już przyzwyczai. Jestem pewna. <laughs> Pa, pa.